Remont Kościoła Chrześcijan Baptystów w Szczecinie. Tak wygląda. Jest to kamienica zbudowana w tysiąc osiemset pięćdziesiątym piątym roku. E, tu remontowana jest zabytkowa elewacja. A, proszę. Wejście główne i wchodzi się do kaplicy. Jest to najstarszy obiekt baptystów w Polsce. Także jest wysoki. Tutaj e, będzie baptysterium. Jest podest i tak wygląda e, kościół. E, po dwóch stronach będą pomieszczenia dla matek z dziećmi. E, szyby będą e, przezroczyste, a dolna część będzie nieprzezroczysta, żeby e, można było karmić dzieci. W środku będzie nagłośnienie. Naprzeciwko jest biuro kościoła, które tak wygląda. Jeszcze mebel po niemiecki. Także tu będą szklane drzwi, żeby też można było z jednej strony mieć prywatność, a z drugiej, żeby była transparentność. Tutaj będą toalety z jednej i z drugiej strony. I idziemy do góry. Najpierw na dół jednak pójdziemy. Tu jest szyb windy, także będzie winda. I tutaj jest wejście do kawiarni. Także tu będzie lada, wejście od ulicy. Tu będą krzesła, stoliki. Natomiast tu będzie miejsce na, tu jest pomieszczenie na około pięćdziesiąt osób, także będzie można małe wydarzenia robić. Z tej strony księgarnia ma być, książki mają być w trzech językach. Tu będzie pomieszczenie wielofunkcyjne. Natomiast tutaj w dwóch, po dwóch stronach mają być pokoje dla dzieci i młodzieży do nauki. Także tak one wyglądają. Po środku jest toaleta, ubikacja, wyjście na zewnątrz i idziemy do góry nową klatką wybudowaną. Tej klatki wcześniej nie było. Tu stare zszywki. Wszystko to murowane jest cegłą z tego budynku starą niemiecką. Tu jest wejście na emporę, czyli balkon kaplicy. Tu będzie stanowisko do obsługi i ekranów, i też do obsługi kamer. Kiedyś były tutaj organy, ich obecnie już nie ma. Zaraz po wojnie ktoś je, pewien kościół je zabrał. Tu jest mieszkanie i tutaj także jest inne mieszkanie. Taki właściwie kawalerka z aneksem kuchennym i z łazienką, której nie widać, za ciemno jest. I idziemy wyżej, ponieważ tu była ściana tego budynku, a wszystko poza tym jest dobudowane. Dlatego postanowiliśmy pokazać, że tu był mur budynku. Te okna wychodziły na zewnątrz. Teraz są wewnątrz, natomiast na zewnątrz tak to wygląda.
Tutaj będziemy mieli w tym pomieszczeniu rozgłośnię radiową. Obecnie jest to pokój pracowniczy. Dobry. I tu będzie właśnie studio radiowe. Tu będzie mieszkanie pastora Kościoła Międzynarodowego. Obecnie biuro budowy, łazienka i na samej górze mamy pokoje gościnne. Tutaj będzie kuchnia z jadalnią, pomieszczenie gospodarcze i pokoje. W każdym z pokoi gościnnych są bele, to jest dwustuletnie drewno. No i w każdym pokoju, w każdym pokoju jest ubikacja z toaletą, czyli z łazienką. I tak to wygląda. Na górze świetliki. Dzięki temu wszędzie jest jasno i za dnia nie potrzeba prądu. Tu będzie pomieszczenie na pościel, no i takie pokoje. Także tak wygląda budynek Kościoła Chrześcijan Baptystów w Szczecinie.